Cześć, mam na imię Mariusz i pokażę Wam dzisiaj system ADManager przygotowany do zarządzania Active Directory. Na naszym portfolio produktowym system ADManager znajduje się w strefie czerwonej, czyli Active Directory. A oto skrócona agenda dzisiejszego, dzisiejszej prezentacji. Zaczniemy od informacji podstawowych, następnie przejdziemy do omówienia dashboardów, stamtąd się udamy do zarządzania Active Directory, przejdziemy do raportów oraz do Identity Risk Assessment. Następnie pokażę Wam zarządzanie M trzysta sześćdziesiąt pięć, jak działają delegacje, co możemy zrobić w Workflow, jak wyglądają automatyzacje w ADManagerze, a na końcu zobaczymy ustawienia administracyjne oraz z czym możemy ADManagera zintegrować. Na samym końcu pokażę Wam również, jak wygląda backup w ADManagerze. Po zalogowaniu do ADManagera widzimy dashboard, na którym mamy przygotowane podstawowe informacje na temat tego, co się w A D aktualnie dzieje. Mamy przygotowane raporty na temat naszych użytkowników, jak wygląda logowanie, jak również jak wyglądają komputery, które mam podpięte w Active Directory, czy grupy oraz O U. W tym miejscu również jesteśmy w stanie przełączać się między domenami, które mamy podpięte do ADManagera. Z prawej strony mamy przygotowane skróty do najważniejszych funkcji, do których możemy przejść w ADManagerze. Następnie przejdziemy do zakładki Management. W tym miejscu jesteśmy w stanie zarządzać całym Active Directory. Mamy podzielone działania na grupy. Na początku pokażę Wam, co możemy zrobić z użytkownikami. Mamy możliwość dodawania pojedynczych użytkowników albo na przykład bulkowo. Bulkowo wygląda to w następujący sposób, że możemy zaimportować plik C S V, a następnie dodać użytkowników, którzy są zapisani w pliku C S V. Pojedyncze dodawanie wygląda troszeczkę inaczej. Możemy w tym miejscu wpisać wszystkie dane, które mogą się znaleźć w Active Directory. Natomiast, żeby cały proces sobie ułatwić, jesteśmy w stanie przełączać się między template'ami, które są wstępnie skonfigurowane w systemie, bądź możemy utworzyć, e, własne. Pokażę, jak wygląda tworzenie własnych template'ów. Jesteśmy w stanie w tym momencie template oczywiście nazwać w sposób dla nas zrozumiały, zrobić krótki opis, a następnie przejść do edycji metodą drag and drop. Polega to na tym, że pola, których nie chcemy, żeby były wypełniane, przykładowo kontakty możemy sobie stąd usunąć, a resztę na przykład zmodyfikować. E, przykładowo mamy inicjały, możemy ustawić sobie, e, takie pole jako nieaktywne, możemy również sobie zaznaczyć, że będzie tylko i wyłącznie do odczytu, albo będzie obligatoryjne, gdzie użytkownik musi mieć te pola uzupełnione, żeby konto w A D zostało, e, dodane. Z tego miejsca również możemy dane pola sobie usuwa-, usuwać.
bądź możemy również te, które zostały wcześniej usunięte, dodać z powrotem i wybrać miejsce, w którym się pojawią i je skonfigurować. Po zapisaniu takiego template'a będzie on dostępny z tego miejsca. Przykładowo przełączymy się na inny i tych danych już musimy wpisać mniej, aby takie konto utworzyć. Oprócz zarządzania użytkownikami, tak jak widać, możemy zarządzać komputerami, możemy zarządzać grupami, kontaktami, skrzynkami pocztowymi, O U i tak dalej. Również możemy zarządzać dostępem do naszych udziałów sieciowych. Zaraz pokażę, jak to wygląda. Możemy na przykład zmodyfikować dostępy do naszych zasobów. Wygląda to na takiej zasadzie, że wybieramy sobie na początku serwer, którego to dotyczy, a następnie konto, które będzie podpięte. Wybieramy, czy dodajemy, czy usujemy, czy usuwamy, do-, czy dodajemy, czy usuwamy, e, uprawnienia, a następnie klikamy Modify i zmiany się pojawiają w Active Directory. Również z tego miejsca możemy zarządzać G P O, gdzie możemy sobie stworzyć nowe bądź modyfikować te, które już mamy dodane. Przejdziemy teraz do zakładki Raporty. W zakładce Raporty możemy wyciągnąć informacje o tym, co się u nas w Active Directory dzieje. Zacznijmy może od najprostszego raportu, czyli sprawdzimy sobie wszystkich użytkowników, których mamy w Active Directory. Dodatkowo w tym miejscu jesteśmy w stanie sobie ustawić, z jakiego kontenera informacje będą wyciągane, jak również możemy się przełączać między domenami, które posiadamy. Każdy raport, który generujemy, możemy eksportować, możemy zapisać go jako plik płaski, jak również możemy stworzyć scheduler, czyli takie raporty będą generowane cyklicznie i wysyłane na naszą skrzynkę pocztową bądź zapisywane na wskazanym udziale sieciowym. Każdy raport, który generujemy, ma również możliwość przejścia do jakiejś interakcji. Przykładowo, przy naszych użytkownikach jestem w stanie zaznaczyć wybranego użytkownika, następnie go usunąć, wyłączyć, przenieść do innego kontenera albo przejść do, mm, jakiejś akcji, która się pojawia tutaj na liście. Ym, Jeżeli jakiś raport, mm, który nas interesuje, y, nie jest y, tutaj wylistowany, jesteśmy w stanie również stworzyć customowe raporty. Przykładowo, my mamy przygotowany raport, który będzie szukał mm, atrybutów L D A P, w którym będzie zapisany numer PESEL.
Dodatkowo w dziale raporty mamy przygotowany skrót do Identity Risk Assessment. Jest to miejsce, w którym mamy pokazany stopień bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o Active Directory, czyli mamy określony risk score. Czym wyższy risk score, tym gorzej dla nas. Dlatego warto w to miejsce sobie zerkać i przeprowadzać z tego miejsca zmiany. Tak jak widzimy, mamy przygotowane, mm, przygotowany raport na temat użytkowników, komputerów, grup, jak również G P O. Risk score również dotyczy kont M trzysta sześćdziesiąt pięć, więc też możemy w tym miejscu podejrzeć, jak wygląda sytuacja. Natomiast wrócimy sobie do Active Directory. Przykładowo mamy raporty przygotowane dotyczące użytkowników uprzywilejowanych. Możemy sobie zobaczyć, czy mamy na przykład jakichś użytkowników nieaktywnych, tak jak w tym wypadku. I następnie z tego miejsca, żeby risk score zmniejszyć, jestem w stanie na przykład takiego użytkownika usunąć, wyłączyć czy przenieść do innego kontenera. Wprowadzając zmiany, risk score będzie nam się tutaj zmniejszał. Przy M trzysta sześćdziesiąt pięć tych ustawień jest troszeczkę mniej. Mamy raporty przygotowane na temat użytkowników, jak również grup. Przejdziemy teraz do zarządzania M trzysta sześćdziesiąt pięć. Tak jak widzimy, po lewej stronie mamy przygotowane raporty, jak również jest możliwość przełączenia na zakładkę Management. Zacznijmy od raportów. Możemy w tym miejscu sobie wyciągać informacje zbliżone do tego, co mamy w Active Directory, czyli co się dzieje z użytkownikami, jakie są grupy, jakie są kontakty. Ważne jest to, że również w tym miejscu możemy zarządzać licencjami, mailboxami, jak również I O W. Przy zarządzaniu licencjami jesteśmy w stanie podejrzeć sobie na przykład użytkowników, którzy mają licencje przypięte i z tego miejsca oczywiście przejść do jakichś działań. Jak również możemy zobaczyć sobie szczegóły licencji, które posiadamy, jak również ile takich licencji jest podpiętych i jest używanych w danym momencie. Gdy przejdziemy na zakładkę Management, e, przykładowo przy licencjach w tym miejscu jesteśmy w stanie również tymi licencjami zarządzać. Jestem w stanie licencje podpinać bądź usuwać użytkowników. E, jestem w stanie również przy wyborze licencji wybrać jej konkretne składniki. Nie muszę całej licencji przydzielać do użytkownika. Mogę wybrane rzeczy usunąć bądź dodać. Przejdziemy teraz do delegacji.
W delegacji jestem w stanie zarządzać technikami, którzy są dodani do A D Managera i jestem również w stanie tworzyć im role, które będą mówiły o tym, co dany technik będzie w stanie w A D Managerze zrobić. Czyli mogę utworzyć sobie technika, który będzie miał całkowity podgląd do wszystkich funkcjonalności A D Managera, jak również mogę utworzyć innego, który na przykład będzie tylko w stanie zobaczyć raporty, albo tylko i wyłącznie zarządzać M trzysta sześćdziesiąt pięć, bądź zarządzać tylko i wyłącznie lokalnym Active Directory. W tym miejscu jestem w stanie stworzyć nowe role dla naszych techników, czyli oczywiście na początku rolę nazywamy, wpisujemy krótki opis, żebyśmy wiedzieli, co dokładnie ta rola będzie mm, przedstawiała, a następnie wybieramy, co użytkownik jest w stanie zrobić. E, warto zwrócić uwagę na to, że albo mogę zaznaczyć całość, powiedzmy zarządzanie Active Directory, albo mogę e, zaznaczyć jakieś pojedyncze czynności, typu na przykład, że mamy zablokowanie użytkowników, czy usuwanie użytkowników, e, jak również w niektórych miejscach, tak jak widać tutaj, jestem w stanie ustawić jakieś podkategorie w danej, w danych możliwościach. I oczywiście po, po zaznaczaniu to, co dana rola będzie w stanie zrobić, klikamy Save i taka rola się pojawia. W tym miejscu jesteśmy w stanie tymi użytkownikami, w tym miejscu jesteśmy w stanie naszymi technikami zarządzać, czyli możemy ich wyłączać, jak również i usuwać. Oczywiście są przygotowane raporty, które pokazują, co dani technicy robili, tak żebyśmy mieli większą kontrolę nad tym, co się u nas w A D, A D dzieje. Dodatkowo e, możemy skonfigurować, w jaki sposób użytkownicy będą się logowali. Możemy użyć e, S S O, jak również dwa F A, żeby zwiększyć poziom bezpieczeństwa logowania do aplikacji. Przejdziemy dalej do workflowów. W zakładce Workflow jesteśmy w stanie stworzyć e, użytkowników, którzy nie są technikami, a będą w stanie e, w, sugerować czy prosić o zmiany w Active Directory. Polega to na tym, że taki technik, nie, dla takiego technika przygotujemy formularze, z których będzie mógł korzystać i przykładowo osoby, dajmy na to z H R-u, będą w stanie dodawać użytkowników do Active Directory. Następnie e, tak dodany użytkownik pojawia się jako request i musi zostać zaakceptowany przez naszego technika, abyśmy mogli e, takie zmiany dalej w systemie wprowadzić. Możemy również skon-, skonfigurować Business Workflow. Polega to na tym, że wybierzemy sobie ścieżkę, jak będzie wyglądała zgoda na wprowadzenie zmian. Czy to będzie tylko requester, czyli osoba, która wyśle nam request, a następnie osoba, która od razu wprowadzi zmiany, czy po drodze jeszcze będą reviewerzy, jak również approverzy, którzy będą musieli zaznaczyć swoją zgodę, aby dane zmiany mogły zostać wprowadzone. Przejdziemy dalej do automatyzacji.
W automatyzacji jesteśmy w stanie sobie skonfigurować bardziej skomplikowane zadania, które będą się działy w Active Directory, żeby działy się samoistnie przy wywołaniu jakiegoś triggera. Przykładowo, e, mamy przygotowaną automatyzację polityki dla offboardingu. Pokażę, co w takiej polityce się wydarzy. A mianowicie, w takiej polityce wydarzy się us- wyłączenie użytkownika, zresetowanie hasła, e, ustawienie jakiegoś dom-, e, randomowego hasła, e, następnie przesunięcie go do innego kontenera, usunięcie ze wszystkich grup, a następnie po jednym dniu, w tym wypadku usunięcia go z Active Directory. Oczywiście to jest automatyzacja, e, całkowicie przykładowa. Przejdziemy jednak do samej automatyzacji i pokażę, jak to dokładnie e, działa. W tym miejscu tworzymy sobie naszą automatyzację. Nazywamy ją, wpisujemy opis, a następnie kategorię, jakiej będzie dotyczyła. I tutaj również e, ustalamy task, który będzie automatyzowany. Przykładowo możemy sobie ustawić, że e, będzie to nasz offboarding, a następnie wybieramy raport, którego on będzie dotyczył. E, Przykładowo możemy ustawić sobie raport użytkowników, którzy są nieaktywni przez dziewięćdziesiąt dni i w tym momencie zostanie uruchomiona nasza polityka, która zacznie e, robić mm, tutaj porządek z naszym użytkownikiem. Oczywiście, żeby to się nie działo samoistnie, jesteśmy w stanie zaimplementować business workflow, czyli wtedy to pojawia się jako request, który musi zostać zaakceptowany przez administratora, zanim zmiany pojawią się w Active Directory. E, W tym miejscu jesteśmy w stanie również zaznaczyć, jak często ta automatyzacja będzie się powtarzać. Przejdziemy teraz do zakładki Admin. W zakładce Admin jesteśmy w stanie skonfigurować cały system e, A D Manager. Już na samym początku jesteśmy w stanie sobie mm, ustawić, jak będą generowane e, nasze nazwy użytkowników, Mm, e, czyli jeżeli okaże się, że na przykład dwóch użytkowników ma tak samo na imię i nazwisko, wtedy się pojawia e, przykładowo kolejna część typu dodatkowe imię albo kolejność jest e, zamieniana. Wszystko możemy w tym miejscu sobie dokładnie skonfigurować. Ustawiamy również atrybut organizacji, czyli tytuły, które się pojawiają przy e, użytkownikach, departamenty, biura, czy ewentualnie oddziały, jeżeli posiadamy ich więcej. E, Również ustawiamy politykę haseł, jaka będzie używana przy e, resecie haseł z poziomu A D Managera. Możemy dodać e, nasze atrybuty L D A P. Tak jak widać, mamy dodany dodatkowy atrybut określający PESEL. E, W tym miejscu jesteśmy również w stanie skonfigurować load balancer e, czy high availability, e, żeby nasz A D Manager działał nieprzerwalnie na wypadek mm, usterki czy awarii naszego serwera. Dodatkowo z tego miejsca jesteśmy w stanie e, ustawić sobie integrację z innymi systemami. Tak jak widać, mamy systemy e, I T S M-owe, mamy również inne aplikacje, czy możemy przesyłać dalej logi. E, Przy mm, systemach I T S M-owych, przykładowo nasz Service Desk, który możemy użyć, mamy informację od razu, jakie, co dokładnie będzie dotyczyło mm, samej integracji, czyli co dzięki takiej integracji możemy wykonać. Kiedy się cofniemy, przejdziemy sobie powiedzmy do e, A D Self-Service, to również mamy informację, że po integracji jesteśmy w stanie dodatkowo wykonywać e, resety e, haseł, czy przy PAMie trzysta sześćdziesiąt możemy też dodatkowo zarządzać przy pomocy A D Managera. Ok, przejdziemy teraz na ostatnią zakładkę, czyli Backup. Na zakładce backupowej jesteśmy w stanie tworzyć kopie zapasowych obiektów typu user z Active Directory. Tak jak widać, trochę tych kopii już mamy przygotowanych. E, Mamy tworzone pełne backupy, jak również backupy inkrementalne. E, Wygląda to tak, że w tym miejscu jestem w stanie sobie przykładowo wybrać, e, dajmy na to ostatni inkrementalny backup. Mamy teraz widok prosty, mogę przejść na granularny i na przykład sobie zobaczyć, jakie zmiany zostały wprowadzone. A jeżeli będę chciał je przewrócić, jestem w stanie zaznaczyć, kliknąć Restore i wtedy zmiany zostaną cofnięte. System A D Manager może być częścią naszego produktu A D trzysta sześćdziesiąt, który łączy ze sobą kilka systemów związanych z Active Directory, dzięki czemu możemy zarządzać A D z poziomu jednego web interfejsu. Dziękuję za uwagę. To wszystko, jeżeli chodzi o system A D Manager. Zachęcam do kontaktu, jak również do przeprowadzania testów aplikacji. Dziękuję bardzo.